Wprawdzie już jest wiosna, bo to koniec marca, a tutaj sanki, no ale robię porządki wiosenne i tak wyciągnąłem to, co tak leży, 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 leży. I może czas to pokazać. Pamiętacie takie wielkie sanki? Ogromne, ciężkie. Przecież my na nich zjeżdżaliśmy, wciągaliśmy tą pod górkę i, i zjeżdżaliśmy i pod górkę. Teraz to wszystko z plastiku, lekkie. A przecież tutaj to jest dwadzieścia kilo żywej wagi. No i konwia na mleko. Co ma wspólnego? Pamiętam, jak dziadkowie mieli krowę, dwie krowy i e, było mleko. To zimą, e, żeby nie nosić, mm, ja albo siostra siedzieliśmy na sankach i trzymaliśmy tą konwię, żeby nie spadła, i zawoziliśmy w miejscu, gdzie było zbierane te wszystkie z okolicy konwie. Jedno i drugie to już zabytek, ale działające. A i nawet w miarę czyste. Ech, a sanki. Sanki, hmm, no można powiedzieć, małe rękodzieło. Proszę zobaczyć, jak to jest zrobione solidnie. Drewno idealnie poprzycinane, wzmocnienia z metalu, płozy metalowe. Eee, tutaj z przodu mamy ruchomą część. No i sznurek. Sznurek też z epoki stary. Trzeba będzie to lekko zakonserwować, bo widzę tutaj miejscami korniki się już wdały. Ale całość jest znakomita. No. Jeszcze to wykorzystamy. Może pod kwiaty. Ustawimy na tym kwiaty. O. Sanki nabierają kolorytu. Są bejcowane. Dziewczynki pomagają. Będą piękne. Oczyszczone. Praca wre. Sanki będą jak nowe. Sanki dostały swoje drugie życie. Służą teraz jako kwietnik na dworze, a zimą będą w domu razem z kwiatami, które co roku wynosimy na dwór. Tu się lepiej czują latem.